To nie był jakiś nasz rewelacyjny mecz, może słabszy dzień, do tego mm, trochę brakowało nam koncentracji, um, opanowania w niektórych sytuacjach. No wiadomo, że fajnie byłoby strzelić dwie bramki w pierwszej połowie, później kontrolować spotkanie i próbować kolejnych. No ale nie ma co ukrywać, że jak się grasz przeciwko dziesięciu zawodników, no to tutaj musisz strzelić pierwszą, drugą bramkę, a później już zobaczyć i próbować dalej, a my jednak tego nie zrobiliśmy i, i musieliśmy walczyć do końca o zwycięstwo. To może być ważne zwycięstwo, to też trzeba brać pod uwagę, ale z drugiej strony no, wolałbym, żeby takie mecze spokojnie przebiegały i żeby nas mniej sił kosztowały. Patrząc na okoliczności, na, na minutę w meczu, na, na to, że daje zwycięstwo, na pewno to może być ważna bramka w kontekście całych eliminacji, bo nie ma co ukrywać, tak jak patrzymy na inne rezultaty, w Kazachstanie kolejna drużyna gubi punkty, Czarnogóra wygrywa z Danią. To dla nas to jest też znak, że takie mecze nawet jak z Armenią, to musimy zdobywać te trzy punkty, bo one nas przybliżą do tego awansu. Niech inne drużyny tracą je w trakcie, a my, a my zdobywajmy je, to może wcześniej e, okaże się, że, że będziemy spokojniejsi i będziemy po prostu myśleli, ile nam jeszcze brakuje do, punktów do awansu. Wiadomo, że jakaś sytuacja ostatnia, wolna, no to sędzia musi dokończyć tą akcję, e, więc, więc akurat tutaj to jest normalne i no, szczęście nam dopisało i wykorzystajmy też szczęście w kolejnych meczach, ale też um, pomimo tego, że w Kazachstanie zremisowaliśmy, to dzisiaj ten mecz pokazał, że jeszcze tak do końca um, może no, musimy tą głowę czasami jednak e, posypać popiołem i, i, i wiedzieć, że no tutaj bez e, takiej maksymalnej walki w każdym meczu będzie ciężko. Niezależnie, to już piłka europejska jest tak wyrównana się staje, że tutaj każdy mecz trzeba podchodzić na sto procent i jakby to mecz, jakby był mecz o ostatniej szansy o awans. Ja, ja krzyknąłem, że, że wykonywał to zawodnik prawonożny, nie, nie może wykonać takiego rzutu wolnego w ostatnich minutach zawodnik lewonożny, no bo czasami te, wystarczy trafić bramkę, przebije się samobój, coś ktoś trafi, tak padają bramki, więc to była taka sytuacja, że tutaj nie mógł nie, nie, nikt inny, tylko jak nie prawonożny. Ja wiedziałem, że Kuba czasami dośrodkowuje właśnie na długi słupek i też szczęście dopisało, że się znalazłem w tej sytuacji i udało mi się strzelić. To, że wygraliśmy, to na pewno jest jeden powód do zadowolenia, ale z drugiej strony, jak patrzymy na ten przebieg, to, to nie był nasz najlepszy mecz i musimy, i musimy sobie zdawać z tego sprawę. Jak się gra w dziesiątkę, no to trzeba szybko napocząć przeciwnika i my tego nie zrobiliśmy, dlatego też no, męczyliśmy się do końca i chyba tutaj idealny jest komentarz tego, że jak się gra z taką drużyną u siebie, no to jak się nie napocznie szybko, to czasami jak zabraknie też opanowania, takiej konsekwencji, no to, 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 to się męczysz po prostu do końca i walczysz o zwycięstwo.